Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta w kolejnym odcinku z cyklu Ale to już było. To jest cykl, w którym przyglądam się premierom, książkowym premierom danego miesiąca i wyszukuję w tych premierach książki, które na naszym rynku pojawiły się tak naprawdę kilka, kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt lat temu. Czyli ta dana kolejna, nowa edycja nie jest edycją pierwszą. Możemy kupić ją, a możemy kupić też książkę w pierwszym, drugim, czasami nawet w trzecim wydaniu, wydaniu z lat 80., 90., 70., 60., a czasami nawet w wydaniu z początku XX wieku. Jeżeli podobnie jak ja lubicie starsze książki, lubicie historie napisane przed kilkudziesięcioma laty, no to myślę, że w tej serii znajdziecie coś dla siebie. Ja teraz nie przedłużam, bo dzisiaj mam Wam do pokazania 6 książek. Przeglądnęłam sobie te styczniowe premiery książkowe i wśród tych premier znalazłam 6 książek, które po raz pierwszy na naszym rynku wydawniczym zostały wydane lata temu, a teraz po prostu wydawnictwa do nich powracają. Gotowi? Jeżeli tak, jeżeli macie kawkę, herbatkę, coś przyjemnego do przegryzienia, no to czas zacząć. Na początek romantyczna opowieść splatająca losy polskiej arystokracji i szlachty ziemiańskiej. Jeżeli taki opis brzmi dla Was interesująco, no to daję znać, że 15 stycznia miała premierę powieść Marii Rodziewiczówny Błękitni. Całkiem możliwe, że tę powieść znacie z jej wcześniejszych wydań. Ona po raz pierwszy w ogóle została wydana w 1913 roku, no i od tego czasu jest co kilka, kilkanaście lat na pewno wznawiana. Są okładki ładniejsze, są okładki brzydsze. Wiadomo, że to jest w dużej mierze subiektywne, ale jednak są takie okładki bardziej zachęcające do czytania, trafione i takie nietrafione. Wydaje mi się, że najbardziej nietrafioną okładką jest ta, którą teraz wyświetlam Wam obok mnie. W każdym razie to nowe wydanie Błękitnych Marii Rodziewiczówny, wydanie od wydawnictwa MG, bardzo mi się podoba. A oto cały opis tej historii. Głównym bohaterem jest młody książę Leon, zwany również Lwem, który otrzymuje tytuł i majątek w wyniku tragicznej śmierci starszego brata. Zupełnie nieprzygotowany do roli, jaką powinien spełniać właściciel potężnych dóbr, bez wsparcia rodziny osuwa się w bierność i apatię, z której wytrąca go dopiero niespodziewany wstrząs, a dobry przyjaciel dopomaga w odzyskaniu sił i pełnego człowieczeństwa. Niebagatelną rolę odgrywa też miłość, nie pozwalająca mu popełnić błędów, które zniszczyłyby mu życie. Książkę przepełnia wiara w podstawowe cnoty, lojalność i przyzwoitość.
Cechy, które były niezwykle ważne również dla samotnej autorki, wielkiej społecznicy, czynnej w organizacjach kobiecych i ziemiańskich, przekonanej do ostatnich chwil życia, że dobra strona natury ludzkiej zawsze zwycięża. To z opisu do właśnie tego najnowszego wydania Błękitnych Marii Rodziewiczówny. Mam tych powieści Marii Rodziewiczówny w moich zbiorach całkiem sporo, ale przeczytałam tylko jedną. Przeczytałam Strasznego Dziadunia i nie powiem, że ten straszny dziadunio zrobił na mnie jakieś piorunujące wrażenie. Widziałam też mankamenty tej opowieści, ale sprawił mi sporo takiej zwyczajnej, czytelniczej radości i sprawił, że mam ochotę poznać jeszcze jakąś inną powieść Marii Rodziewiczówny. Czy będą to Błękitni? Nie sądzę, bo Błękitnych chyba w moich zbiorach nie mam, ale mam inne powieści Marii Rodziewiczówny i kto wie, może w tym 2025 roku z którąś właśnie z tych jej powieści się zapoznam. Teraz otworzyłam sobie opis do innego wydania tych Błękitnych i sami posłuchajcie. XIX-wieczny dworek, tragiczny wypadek i zakazana miłość. To fascynująca podróż przez meandry losów XIX-wiecznej polskiej szlachty i ziemiaństwa oraz ich relacji. Idealna dla fanek i fanów Jane Austen. Swego czasu w Dumie i Uprzedzeniu, w Rozważnej i Romantycznej się zaczytywałam, ale to było jeszcze gdzieś chyba pod koniec moich czasów licealnych. Jestem ciekawa, jak teraz podeszłabym do tych opowieści Jane Austen i jestem też ciekawa, jak Błękitni wypadliby w porównaniu właśnie z tymi powieściami Jane Austen. Może kiedyś będzie mi dane to sprawdzić. Okładka w każdym razie do tego najnowszego wydania od wydawnictwa MG jest moim zdaniem świetna. Widzę, że jest to też książka wydana w takim cyklu przez wydawnictwo MG, klasyka literatury kobiecej. Jedno z bardziej elektryzujących tłumaczeń ostatnich lat, oczywiście tłumaczenie pani Anny Bańkowskiej. Mowa tutaj o tłumaczeniu powieści pani Montgomery Ania z Zielonego Wzgórza. Może powinnam powiedzieć Ania z Zielonych Szczytów. Tłumaczenie z 2022 roku. A tak się składa, że w styczniu tego roku pojawia się kolejne tłumaczenie pani Anny Bańkowskiej, tłumaczenie kolejnej opowieści z tego cyklu o Ani Shirley, czyli Rilla ze Złotego Brzegu. A właściwie nie Rilla ze Złotego Brzegu, tylko no właśnie, bo wiecie, że pani Bańkowska te tytuły trochę zmienia, Rilla ze Złotych Iskier. Wydawnictwo Marginesy, premiera 22 stycznia. Dzisiaj mamy 19 dzień stycznia, także już tuż, tuż 22 dzień stycznia i premiera Rilli ze Złotych Iskier. A jest to, musicie wiedzieć, już ósma część z tej serii pani Montgomery.
15-letnia Rilla, najmłodsze z dzieci Ani Gilberta Blythe'ów, szykuje się na swoją pierwszą zabawę taneczną. Oby tylko jakiś chłopiec poprosił ją do tańca. Nie przychodzi jej do głowy, że są gorsze rzeczy, które mogą popsuć ten wieczór. Na przykład wiadomość o zamachu na arcyksięcia Ferdynanda w odległym Sarajewie i wybuchu wojny w Europie. Wkrótce do wojska zaciągają się chłopcy z wyspy księcia Edwarda, aby walczyć po stronie aliantów. Wśród nich są Jem Blythe i Jerry Meredith. Ta decyzja przepełnia ich rodziny dumą, ale jednocześnie zasnuwa ich codzienność cieniem ciągłego strachu. Dotychczas beztroska Rilla musi odkryć w sobie siłę i dojrzałość, żeby odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Zwłaszcza gdy trafia na noworodka, którego matka umarła przy porodzie, a ojciec wyjechał na wojnę. Tej części nigdy nie czytałam, ani w tym wcześniejszym tłumaczeniu, ani rzecz jasna w tym tłumaczeniu, które dopiero będzie miało swoją premierę, więc tutaj nie jestem w stanie tych tłumaczeń porównać. Marzy mi się sprawdzenie tego tłumaczenia pani Anny Bańkowskiej, tego tłumaczenia tej pierwszej części, czyli Ani z Zielonego Wzgórza, czy Ann z Zielonych Szczytów. Może gdzieś tam kiedyś wpadnie mi w ręce, bo po latach odświeżyłam sobie właśnie Anię z Zielonego Wzgórza i bardzo mi się ta opowieść spodobała. Chyba w końcu po latach doceniłam te wszystkie piękne opisy i to, co działo się w głowie głównej bohaterki. Więc może kiedyś przyjdzie w moim przypadku czas na porównanie, a jeżeli ktoś z Was miał już okazję porównać to starsze tłumaczenie i to tłumaczenie nowe, to dajcie znać w komentarzu, jak tam Wasze wrażenia i czy może kolekcjonujecie sobie tę nową edycję z tymi właśnie nowymi tłumaczeniami. A po raz pierwszy Rilla ze Złotego Brzegu czy Rilla ze Złotych Iskier w oryginale pojawiła się jeszcze w 1921 roku. Ten wcześniejszy przekład, który znaliśmy, to był przekład Janiny Zawiszy Krasuckiej. I przy okazji widzę, że w zbiorach Polony możecie sobie zajrzeć do wydania Rilli ze Złotego Brzegu w języku polskim jeszcze z 1933 roku, więc jeżeli ktoś lubi takie starsze rzeczy przeglądać, no to jest dostępna w internecie wersja z 1933 roku. Czy zamierzam czytać kolejne części opowieści o Ani? Bo tak jak wspomniałam wcześniej, znam tylko część pierwszą. Na razie nie czuję takiej potrzeby. Jak na razie ta pierwsza część w zupełności mi wystarcza. I tak skoro już wspomniałam Wam też o tym, że Rilla ze Złotego Brzegu to 1921 rok, czy ze Złotych Iskier, teraz tutaj będę się pewnie myliła, to jeszcze zaznaczę, że ta pierwsza część, Ania z Zielonego Wzgórza, czy Ann z Zielonych Szczytów, to rok 1908. Przenosimy się teraz do końcówki stycznia, do 28 stycznia, dlatego że właśnie wtedy swoją premierę będą miały opowiadania odeskie, których autorem jest Izaak Babel. To jest odświeżenie opowiadań odeskich, dlatego że one na naszym rynku wydawniczym pojawiały się już wcześniej, chociażby w serii z Kolibrem. Bardzo podoba mi się ta okładka z tej serii z Kolibrem. A teraz To nowe wydanie opowiadań odeskich proponuje nam wydawnictwo SBM Renata Gmitrzak. Opowiadania odeskie, jak czytam w opisie do tego nowego wydania, to zbiór mistrzowskich opowieści o wieloetnicznej, pełnej kontrastów Odessie z początku XX wieku. Babel portretuje miasto z całym jego chaosem, kryminalnym podziemiem, żydowskim folklorem i niepowtarzalnym groteskowym humorem. Jego bohaterowie to mieszkańcy żydowskiej dzielnicy, handlarze, złodzieje, oszuści i marzyciele, postacie z pogranicza realizmu i lekkiej fantastyki, które zdają się wyrwane wprost z miejskiej legendy. Każde opowiadanie to precyzyjnie skonstruowany mikroświat, w którym humor miesza się z okrucieństwem rzeczywistości. Doszłam do wniosku, gdy już odkryłam właśnie, że takie opowiadania odeskie istnieją, że muszę kupić sobie jedno z tych starszych wydań. Zbiór 13 opowiadań pisanych od 1924 roku. W oryginale, czyli w języku rosyjskim, zbiór wydany jeszcze w 1931 roku. Rosyjski pisarz, dramaturg i dziennikarz pochodzenia żydowskiego. Pierwsze polskie wydanie wydało wydawnictwo Książka i Wiedza w przekładzie Jerzego Pomianowskiego we wspomnianym 1961 roku. Opowiadania Król, Tak to robiono w Odessie, Ojciec, między innymi także Zmierzch, Pierwsza miłość czy Karol Jankiel. Ostatnio czytałam sobie powieść Józefa Rota, lubię też opowieści Izaaka Singera, więc gdzieś ten temat żydowski jest takim tematem, który mnie interesuje, dlatego no, będę polowała na to pierwsze wydanie właśnie od Książki i Wiedzy. Coś mi się wydaje, że o tych opowiadaniach odeskich na moim kanale w tym 2025 roku usłyszycie. Jeszcze tylko zerknę, czy jest to to samo tłumaczenie. A widzicie, dobrze, że sprawdzam te tłumaczenia, bo mamy tutaj do czynienia z nowym tłumaczeniem. Tłumaczeniem pani Agnieszki Lubomiry Piotrowskiej. A swoją drogą te opowiadania odeskie wydało też kilka lat temu wydawnictwo Austeria, wydawnictwo, które wydało na przykład wszystkie powieści Józefa Rota, którym się ostatnio zachwycam. Te opowiadania odeskie wydawnictwo Austeria wydało też ze wstępem pana Jerzego Pomianowskiego, czyli tego pierwszego tłumacza. No i teraz mam dylemat, czy ja mam kupić to pierwsze polskie wydanie? Zapewne kupię, bo nie sądzę, żeby to było jakoś specjalnie trudne, ale to nowe tłumaczenie też jest kuszące. Jestem ciekawa, jak duże są różnice między tymi tłumaczeniami. Też jeżeli ktoś z Was będzie miał okazję porównać te tłumaczenia, to będę wdzięczna za sygnał tutaj w komentarzu pod filmem. W styczniu coś, co niektórzy z Was może dobrze znają, odświeża nam też wydawnictwo WAP. Mowa tutaj o pamiętniku z getta w Krakowie, pamiętniku Haliny Nelken to jest pamiętnik, który ukazał się już wcześniej. Nowe wydanie jednego z nielicznych dokumentów opisujących getto w Krakowie. Przejmujące, znakomicie napisane i bezcenne świadectwo z miejsca zawieszonego między życiem a śmiercią. Halina Nelken w momencie utworzenia w Krakowie żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej miała 17 lat. W pamiętniku zapisała historię getta i jego mieszkańców oraz swoje przeżycia z czasów wojny. Jej książka to jeden z nielicznych tekstów opisujących zagładę krakowskich Żydów, bezcenne świadectwo epoki. Absolutnie szczerą i momentami naiwną narrację młodej dziewczyny uzupełniają zwięzłe uwagi dopisane przez autorkę w latach 80. w Cambridge w Stanach Zjednoczonych. Pamiętnik Haliny Nelken wzbogaca literaturę pamiętnikarską z okresu okupacji o rzadkiej jakości dokument, pozwalający czytelnikowi lepiej zrozumieć psychiczną sytuację człowieka postawionego w ekstremalnej sytuacji, zawieszonego między życiem a śmiercią, a jednocześnie jest świadectwem napisanym świetnym językiem, przejmującym, przejrzystym i wzruszającym. A właśnie, skoro tak przedtem pojawił się pan Babel, teraz pojawia się ten pamiętnik, to myślę, że nie muszę tutaj dodawać, że nie życzę sobie żadnych antysemickich komentarzy tutaj pod tym filmem i jeżeli takowy się pojawi, to po prostu zostanie przeze mnie dość radykalnie usunięty. Choć nie usuwam komentarzy, no ale coś tego typu zdecydowanie usunę. Jeżeli dobrze patrzę, z tym, że tutaj muszę być ostrożna, to pierwsze wydanie chyba pojawiło się w 1987 roku, a wydał je Polski Fundusz Wydawniczy w Kanadzie. Jeżeli jest wydanie wcześniejsze, to dajcie proszę znać. Ja tutaj dogrzebałam się do tego wydania z końca lat 80. Jeżeli kogoś interesuje temat getta krakowskiego, a gdzieś jakoś tak się zdarzyło, że o tym pamiętniku nie słyszał, no to pamiętajcie, że teraz 29 stycznia pojawi się jego nowe wydanie, ale był też wydany chociażby w tych latach 80. Kolejna pozycja i swoją drogą już przedostatnia w tym odcinku. Jej autorem jest Józef Hen. Na początek ciekawostka, bo może nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę. Józef Hen, właściwie Józef Cukier, urodził się, bo chodzi mi tutaj o datę urodzenia, 8 listopada 1923 roku, co oznacza, że pan Józef Hen ma już ponad 100 lat, więc można zaśpiewać mu 150 albo 200 lat. 100 będzie już nieaktualne. A pod koniec stycznia, 29 stycznia, pojawi się wznowienie jego opowieści Królewskie Sny. Wznowienie od wydawnictwa MG. I kolejny raz już dzisiaj powołam się na opis do takiego właśnie nowszego wydania.
Czy my właściwie lubimy tego Jagiełłę? Tak, tak, bitwa pod Grunwaldem, królowa Jadwiga. Ale jaki był, jaki miał charakter, czy kochał i jak swoje cztery żony? Czy dla tej ostatniej księżniczki holsztyńskiej, która miała zaledwie 17 lat, gdy on ukończył już 70, to była gehenna, czy też udało jej się go pokochać? Czy go zdradziła z panem Chińczą, czy to tylko brudny spisek zazdrośników i księcia Witolda, który do końca życia żałował, że ją ze swojego dworu w Wilnie oddał do Krakowa? Wspaniała powieść Józefa Hena, wielkiego mistrza kreowania nastroju, smakowania epoki, od drobiazgów dnia codziennego po wielką politykę. Jakże to się cudownie czyta. To jest opis do tego nowszego wydania. Pierwsze wydanie właśnie tej powieści Królewskie Sny Józefa Hena zostało wydane jeszcze w 1989 roku. I przy okazji zauważyłam, że te okładki są całkiem podobne. No ale jakie mogą być, skoro głównym bohaterem opowieści jest nasz król Jagiełło. Kiedyś chyba w jednym z odcinków czwartkowych, w jednym z odcinków z cyklu Z Targu Staroci wspominałam Wam o takiej powieści dla młodzieży właśnie Józefa Hena, Bitwa o Kozi Dwór. Albo był to jeden z odcinków z cyklu Literacki Wehikuł Czasu, bo widzę, że Bitwa o Kozi Dwór została wydana w 1955 roku. Ta Bitwa o Kozi Dwór to jest taka powieść, która w pewnym sensie nawiązuje do Chłopców z Placu Broni. Na koniec dzisiaj coś bardzo ciekawego, bardzo ciekawe wydanie i też od razu powiem, że jestem zachwycona okładką. Premiera 30 stycznia, choć można pokusić się o wydania wcześniejsze. Wydawnictwo Pruszyński proponuje nam kultową trylogię Grzesiuka w jednym tomie bez skreśleń i cenzury. Jestem pewna, że chociażby z tego mojego kanału już kojarzycie tę autobiograficzną trylogię pana Stanisława Grzesiuka, czyli Boso, ale w Ostrogach, 5 lat kacetu i Na marginesie życia. Pokazywałam Wam kiedyś te książki w takich jednokolorowych okładkach, żółta, czerwona i szara. Chyba takie były okładki właśnie z tych autobiograficznych opowieści Stanisława Grzesiuka, popularyzatora przedwojennego folkloru czerniakowskiego. Czerniakowskiego to znaczy jakiego? Obecnie to jest część dzielnicy Mokotów. Dzieciństwo i młodość Stanisław Grzesiuk spędził właśnie na warszawskim Czerniakowie, jednej z najbiedniejszych części przedwojennej stolicy. W części 5 lat kacetu w 1958 roku Grzesiuk opisał swój pięcioletni pobyt w niemieckich obozach koncentracyjnych. Druga autobiograficzna powieść Boso, ale w Ostrogach z 1959 roku przenosi czytelnika do przedwojennego Czerniakowa. Z kolei trzecia autobiografia Na marginesie życia, wydana w rok po jego śmierci w 1964 roku, Jest dramatyczną relacją zmagań autora z gruźlicą pod koniec jego życia. No cóż, jeżeli chodzi o te pierwsze wydania, to to są takie wydania ocenzurowane. Czytam, że w 2018 roku właśnie wydawnictwo Pruszyński rozpoczęło wydawanie wznowień książek Grzesiuka pod redakcją Michała Nalewskiego, uzupełnionych o fragmenty pominięte wcześniej przez cenzurę i pierwszego wydawcę. No a teraz wydawnictwo Pruszyński proponuje nam takie wydanie zbiorcze, czyli trylogia właśnie bez cenzury, zamknięta w jednej książce. Macie więc wybór, albo pierwsze wydania, bo to jednak pierwsze wydanie, tyle że z cenzurą, albo wydanie późniejsze już bez cenzury, albo wydanie późniejsze z 30 stycznia tego roku, czyli wszystkie trzy części zamknięte w jednym tomie. Nie widziałam też tej książki na żywo, ale mam nadzieję, że tutaj okładka jest twarda i że książka jest solidna, szyta, bo czasami różnie z tym bywa. Jeżeli ktoś z Was będzie ją miał, no to też jak najbardziej może tutaj dać znać, czy może ktoś z Was gdzieś tam, jeżeli ją zobaczy w księgarni, to też może dać znać, jak tam ta książka prezentuje się na żywo. I to była ostatnia książka, o której chciałam wspomnieć Wam w tym filmie. Przeglądnęłam te premiery styczniowe dość dokładnie i mam nadzieję, że niczego, co pojawiło się też lata temu na naszym rynku wydawniczym, nie pominęłam. Kolejny odcinek z tego cyklu pojawi się pewnie gdzieś w połowie lutego i wtedy przyglądniemy się premierom lutowym. Sprawdzimy, czy pojawia się wśród nich coś, co też można dorwać w tym drugim, trzecim, czy może nawet czwartym obiegu. Chociaż czymże jest czwarty obiekt? Można po prostu dorwać to coś z drugiej, trzeciej albo czwartej ręki. Chyba tak chciałam powiedzieć, bo czym miałby być czwarty obiekt książkowy, to naprawdę nie mam pojęcia. Dobrze, do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Mam nadzieję, że znaleźliście wśród tych książek coś, co może przypomniało Wam historię, którą już dobrze przed laty znaliście, a nie mieliście pojęcia o tym, że jest wydawana ponownie. Może też zachęciłam Was do przeczytania którejś właśnie z tych książek, czy na przykład do porównywania tłumaczeń. Do zobaczenia.